Cześć, jak się macie, to jest Mat HD i zapraszam was nie do kolejnego odcinka, ale odcinka specjalnego. To jest odcinek do Turbo Kostka, Turbo Kostek, nie wiem. To jest filmik specjalny, specjalny dla ciebie. Poprosiłeś mnie, żebym pokazał ci, jakie mam karty na wymianę. A więc, no, pokażę ci. To może zacznijmy od Champions League. 12, 13 i no, takie <laughs> różne. A więc pierwszego to mam Piqué. Widzisz, no ja mam je w koszulkach, to w koszulkach ci te karty wyślę, jakie będziesz chciał. To nie martw się, nie zepsują się. Pierwszy jest Piqué, potem jest Cavani, potem jest Joe Hart i teraz Fans Favorite, Sakho, Master Van Persie, Iniesta Master, Xavi Master i Ibrahimovic Master. Tak, to by było Champions League. Teraz ci pokażę z Euro 2012. Nie bój się, też mam z Brazylii. <laughs> Tylko na koniec chcę ci to pokazać, a więc nie martw się. A więc Euro to mam tak, poczekaj chwilę, muszę sobie przesunąć te karty. Tutaj, te damy tutaj, o, dobra. O. Piqué Master, Sneijder Master i Iniesta Master. I teraz do takich angielskich Superstar, no i nie wiem, jak to nazwać, ale to takich angielskich kart to mamy Young, Park, Barry, Milner, Sturridge, Welbeck i takie dwie karty to jest Star Player Rooney i Frank Lampard. A więc teraz na koniec, czyli te najfajniejsze, Brazylia! A więc pokażę ci, jakie mam z Brazylii. A więc pierwszą kartą jest, poczekaj. O, no dobra, musiałem sobie przesunąć karty. Eden Hazard Star Player, Yaya Toure Utility, Falcao Star Player. I teraz do tych więcej wartościowych to jest Expert Klose, przepraszam, Goalstopper Casillas, Expert Kuyt, O, mi się rozwalają karty. Ekspert Xabi Alonso. Ashley Cole Expert. Sokratis Defensive Rock, czyli ten Papa Sta Sto Po Babalos, nie wiem, jak to się wypowiada. I Karagounis, albo jakoś tak, Fans Favorite. Carlos Sanchez, Defensive Rock. I tu mamy Game Changera, Shirokowa. I gotowy jesteś? Double Trouble! Robben i Van Persie. Double Trouble, człowieku. W koszuleczce mogę się nawet wyciągnąć. Widzisz, Double Trouble. Tak wygląda z tyłu, jak wiesz. No więc to by były moje karty na wymianę, co chciałeś zobaczyć. A więc jak jakiś chcesz, no to pisz w komentarzu albo na PW. To chętnie się z tobą wymienię. Widzisz, tyle z tych kart. Ale najlepsza karta to ja sobie myślę, że ty sobie myślisz, że jest Double Trouble. <laughs> Tak sobie myślę. No i tu jeszcze Game Changer. I takie mastery. Tu są jeszcze trzy limitki. Piqué, Cavani, Joe Hart. No więc myślę, że ci się podobało. No i pisz po prostu w komentarzu albo na PW, jakie chcesz karteczki. Na pewno byś chciał dubla. Nie wiem, czy go masz. <laughs> No a więc napisz mi po prostu, jakie chcesz karty i się chętnie z sobą zamienię. No i co no. To jest z wami Mat HD, nie zapomnijcie zostawić lajka albo subskrypcję. No i co no. Zapraszam was do kolejnych odcinków na moim kanale. Tu jest z wami Mat HD. I pozdrowienia do Turbo Kostka, albo jak ty się tam nazywasz. To był odcinek specjalny dla ciebie. I napisz mi w komentarzu, jakie chcesz karty. Cześć.